Witam hodowczynie i hodowców. Mam tutaj karmienie gołąbków swoich. Jak tutaj widzicie, są gołąbki do sprzedaży. Będę dzisiaj prezentował Wam filmiki z tych gołąbków. Macie tutaj piękne wosy, Janseny, deklaki, Van Roje, jedna samica Sionka, Kadet Faber, gołąbki. I gołąbki będę dzisiaj prezentował z Niemiec. To są gołębie z Niemiec, które po prostu przy, przyjechały z rodowodami. Każde gołąbki to są naprawdę super gołębie. Tu mamy jedną też parę tygrysów. Mamy tutaj też, też mamy radwany, zapomniałem. Może podejdę, tak wam pokażę. Samica Sionka lotowana. Piękne wosy. Tu mamy piękną parę e, z, z wosów. Tu jest połowa, połowa, połowa późna samiczka i czerwony. Pięknie zbudowana. Tu mamy gołąbka, samiczkę radwanów, deklaki, potężne, mocne, ładna samica, białolotka. A tu zero dziewiętnaście, deklak, piękne, mocne, ładne gołąbki. Romansy i wosy. Ronaldo. O, tu mamy czysty y, wos na Jansena. Linia zero dziewiętnaście. A tu mamy pięk, pięknego Andaluza, e, te Opala, przepraszam, Opal to jest nie Andaluz. Opala, piękny samczyk, pięknie ułożony, mocno, silna, ładna budowa. No a tu oczywiście moje te maszyny, to Kadet Faber akurat. Te gołąbki są i moje, i z Niemiec. Także pozdrawiam wszystkich, Robert Henkel, dobry lot. Mój telefon pięćset trzy pięćset dwadzieścia osiem pięćset dwa. Patrzcie, dzisiaj wieczorkiem będą kilka filmów.